Cześć, witajcie, jestem w Pepco i zapraszam Was na zakupy ze mną. No i słuchajcie, fajne lampki. Zobaczymy, jaka ta niebieska cena. Kwiatuszki. trzydzieści pięć złotych. Nie wszystkie pokazuję, bo zapraszam na poprzednie przeglądy. Ale mamy coś takiego fajnego. Za trzydzieści pięć. Kolejne za trzydzieści pięć. No i czarne. Nie zawsze będę mówić ceny, będę też pokazywać. O. No i kolejna za sześćdziesiąt. Słuchajcie, dajcie znać, co tam u Was. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawcie komentarz, jak nie macie czasu, uśmiech, serduszko. Ciekawa lampka, ale no te ładowanie trochę nie dla mnie. Ja kupiłam sobie na baterię, jestem zadowolona, ale tu nie widzę. Chciałam jeszcze jedną dokupić. Jestem tak zadowolona, że chciałam dokupić i nie ma tutaj. Hmm. Te domki wam pokazywałam po dziesięć. O. I mamy, słuchajcie, takie głowy. Z Fridą mi się to kojarzy. I cena trzydzieści złotych. To może być osłonka, może być wazon. Na wiele sposobów wykorzystany może być. Wazoniki mamy po sześć. I taki listek, słuchajcie. Nie będę szukać ceny, bo niewidoczna cena, ale niedrogi pewnie. To za osiem. O, zegar ciekawy, bardzo ładny. Czekajcie. Zobaczymy cenę, bo zegar jest e, wart uwagi. dwadzieścia pięć złotych. Bardzo ładny zegar. O, niewidoczny. Bardzo fajny. O. I tutaj, słuchajcie, dwadzieścia pięć takie kwiatki. O. No i taką szkatułkę, słuchajcie. O, na biżuterię, fajna. I cena dwadzieścia złotych. No i czekajcie. Wazon. Patrzcie, jest wazon z takimi już kwiatami za czterdzieści, za dwadzieścia pięć i za dwadzieścia. Lampa. No i słuchajcie, kosze. To, co ja lubię. Jest cena pięćdziesiąt. Ten kot jest fajny. Za trzydzieści w panterkę. Zobaczymy, w jakiej cenie ten kot. dwadzieścia.
A żyrafa trzydzieści. Te świece pokazywałam, jestem zachwycona nimi. Cena pod spodem trzydzieści. I mamy nawet takie kubeczki termiczne. Ale ja ceny nie odczytam raczej. Chyba trzydzieści złotych. Słuchajcie, dla mnie to są za małe ceny. O. No i mamy, słuchajcie, świece, ale świece pokazywałam wam często, więc nie wszystkie pokażę. Tu pokażę nowości. dwadzieścia złotych. I jeszcze mamy taką zieloną. O. Ta bergamotka jest fajna. A gdzie tu jest cena tej większej? Większa za dwadzieścia. To fajna świeca. Mhm. O, i tak się e, to wszystko prezentuje. E, te lubię. No, to są po dwadzieścia, ja je bardzo lubię. Ładnie się prezentują. O. I tu ciekawa świeca, różyczki za dziesięć. I tak wam objadę po pięć. Widzicie, to nie są jakieś wysokie ceny. E, polecam bardzo tą świecę. Jest już w promocji. Czekajcie, za trzy złote. Ja sobie ją na pewno kupię, to świecę na komary. Więc sobie ją kupię. A tutaj, słuchajcie, różane. To się opłaca za dwadzieścia. Muszę powąchać. Mhm, a jeszcze tą drugą. Ta mi się bardziej podoba. Jakieś owoce. Mhm. Kadzidełka zobaczymy. Mamy kominki.
I słuchajcie, pełno lampek takich. Mhm. Jeszcze taka zielona za dwadzieścia pięć. I idziemy. Pufy. Tu jakieś, słuchajcie, półki za siedemnaście. I taki stolik. Zobaczymy cenę. trzydzieści złotych, więc niedużo. A to jest fajne. Taka szafeczka za siedemdziesiąt, składana na kółeczkach. Mhm. No i kochani, jesteśmy znów na kwiatkach. Ostatnio wam pokazywałam. O, za dwanaście. A tu już mamy dynię. Tą wam pokazywałam. Zachęcam do poprzedniego przeglądu. Tutaj mamy dynię za dziesięć. Osłonkę. Ale mi się podoba ta z grzybami. Czekajcie. Jest piękna, dwadzieścia pięć grzyby. I to może być na coś. O. Piękne to jest. Mhm. O. Mamy też sowę za dziesięć. Buźki wam pokazywałam w poprzednich filmach. Zobaczymy jeszcze to za piętnaście. No i coś, co bardzo lubię, czyli koce i co polecam wam. Za dwadzieścia. Taki wymiar. I subskrybujcie, lajkujcie, bye.